Dzisiaj na śniadanie miałam ochotę na kanapki z łososiem. Akurat w domu miałam pstrąga łososiowego, który jest bardzo pyszny. Ja ogólnie lubię <laughs> łososia. Do kanapek pokroiłam sobie warzywa, żeby fajnie przyozdobić swoje kanapki. Tutaj miałam rzodkiewkę, ogórka i dodatkowo paprykę czerwoną. Dbam o to, aby w moich posiłkach było jak najwięcej warzyw. Na chlebek razowy układam swojego łososia. Kiedyś pod łososia smarowałam również pieczywo masłem, ale jakoś się oduczyłam, jeśli robię sobie kanapki z łososiem i po prostu jem takie suche, pośne, ale łosoś sam w sobie jest tłusty, więc jakoś nie narzekam na brak tego tłuszczu na kanapkach. Ja zawsze swoje jedzenie muszę mieć ładnie przystrojone, jem także i oczami, jak mam ładnie udekorowane, ładnie podane, to wtedy od razu lepiej mi się je. No i tak też tutaj układałam swoje kanapki. Chciałam po prostu wykorzystać wszystkie warzywa, które pokroiłam, więc tego łososia tutaj przykryło, ale wyglądały bardzo fajnie. No i oczywiście doprawiam chili oraz koperkiem. Tego dnia na obiad miałam zupę pomidorową z ryżem. Moja mama zrobiła. Akurat byłam bardzo głodna podczas ostatniej lekcji, więc jadłam na tej ostatniej lekcji. A wy powiedzcie mi, wolicie jeść pomidorową z ryżem czy makaronem? Ja jeśli chodzi o zupę mojej mamy, to uwielbiam pomidorówkę z ryżem. Dla mnie pomidorówka mojej mamy z makaronem jest niedobra, natomiast jeśli chodzi o pomidorówkę mojego dziadka, która jest najlepszą pomidorową na świecie, uwielbiam ją, to jem ją tylko i wyłącznie z makaronem, nigdy z ryżem. Później byłam głodna, więc jako przekąska zjadłam sobie takie wafle. Na kolację moja mama zrobiła takie bułeczki z masłem czosnkowym i ziołami. Były przepyszne.